Miłosz Dobrowolski to młody rolnik z ogromną pasją i wizją przyszłości dla rolnictwa. Prowadzi on 200-hektarowe gospodarstwo położone w powiecie zgierskim w województwie łódzkim. Do konkursu na innowacyjnego farmera 2022 roku zgłosił się w kategorii produkcja roślinna. Sprawdźmy, jakie innowacje wdrożył rolnik i na ile one wpłynęły na wysokość i jakość plonów oraz rentowność produkcji. Poznajmy rolnika i jego gospodarstwo.
Cześć, jestem Miłosz, prowadzę 200-hektarowe gospodarstwo w województwie łódzkim. Produkuję buraki cukrowe, kukurydzę, pszenicę, rzepak oraz mieszanki poplonowe. Stawiam na zmodernizowany park maszynowy i innowacje, które służą mi do rolnictwa precyzyjnego. Korzystam ze zdjęć satelitarnych oraz dronów do stworzenia planu nawożenia i stosowania środków ochrony roślin. Ważne dla mnie jest rolnictwo regeneratywne i zrównoważone gospodarowanie, stąd też korzystam z nowoczesnych rozwiązań, jeśli chodzi o ochronę swoich plantacji, w tym stymulatory wzrostu bakterie, które mają zastąpić fungicydy, rozkładać resztki pożniwne, wiązać azot. Mam nadzieję, że ta kombinacja pozwoli mi trzymać koszty i osiągać dalej satysfakcjonujące plony.
Zdaniem Miłosza Dobrowolskiego kluczem do sukcesu w rolnictwie są dobrze dobrane do profilu produkcji innowacje. Dlatego nieustannie rozwija swoje gospodarstwo, wdrażając wiele ciekawych, innowatorskich rozwiązań. Rolnik dużą wagę przywiązuje do modernizacji parku maszynowego oraz korzystania z narzędzi rolnictwa precyzyjnego. Do pracy w polu wykorzystywany jest nowoczesny sprzęt. Na uwagę zasługują agregaty i siewniki do uproszczonej uprawy. Większość pól uprawianych jest w technologii strip-till oraz w siewie bezpośrednim. Są to Horsch Focus i Horsch Pronto. W pracy wykorzystywane są ciągniki i kombajny marki John Deere mierzące plon. Ochrona wykonywana jest opryskiwaczem marki Hardi o pojemności 6000 litrów. Pracę sprzętu rolniczego wspiera nawigacja John Deere Green Star, która pozwala na dużą dokładność zabiegów. W gospodarstwie praktykowane są stałe ścieżki technologiczne. W nawożeniu jest używany rozsiewacz Bokpel NW6. Gleba w gospodarstwie jest sukcesywnie badana. Wykonywane są nie tylko podstawowe analizy, bada się także glebę pod kątem azotu mineralnego i mikroelementów. Interwencyjnie sprawdza się zawartość chlorków i poziom zasolenia. Na podstawie zasobności gleby wykonywane jest mapowanie pól. W trakcie wegetacji ustalenie kolejnych dawek nawozów wspomagane jest za pomocą sensorów azotu. W nawożeniu rolnik korzysta także z dostępnych narzędzi cyfrowych. W pracy wykorzystuje m.in. aplikację SatAgro pozwalającą na satelitarny monitoring pól uprawnych. Korzysta także z wyprodukowanych w gospodarstwie nawozów naturalnych.
Rolnik jest także propagatorem rolnictwa zrównoważonego. Skupia się na ochronie gleby. Jego pola w 100% na zimę są pod okrywą zieloną lub pozostawionym do wiosny międzyplonem. Nasiona wykorzystywane do mieszanek międzyplonowych sam uprawia na własnych polach. Międzyplony są także wykorzystywane do realizacji zobowiązań rolno-środowiskowych oraz płatności za zazielenienie. Dzięki temu, że praktykuje zmienny wysiew nawozów, a rozdawkowanie środków ochrony roślin, zmniejsza się znacząco w gospodarstwie poziom chemizacji. Co roku testuje na polach innowacyjne produkty, często sięga po środki ochrony roślin nowych generacji, stosuje bogaty płodozmian bez monokultur. Rolnik przygotowuje się aktywnie do realizacji Zielonego Ładu. Chętnie już sięga po produkty biologiczne, mikrobiologiczne, także te z gamy biostymulatorów. W niedalekiej przyszłości chce uprawiać także pasy kwietne oraz rośliny miododajne w ramach nowych ekoschematów. Dla rolnika ważne są także takie pojęcia jak bioróżnorodność oraz ochrona entomofauny pożytecznej. Polowe działania ukierunkowane są na zapobieganie skutkom suszy, deszczy nawalnych czy erozji wietrznej. Jak twierdzi, dzięki wdrożonym innowacjom panuje on nad kosztami, ma transparentność w zebranych danych, a z drugiej strony w mniejszym stopniu oddziałuje na środowisko. Jego decyzje podparte są nie tylko empiryczną ich analizą, ale także zrównoważonym podejściem do rolnictwa. Wie, że to zaprocentuje w przyszłości. Dzięki temu pomimo gleb średniej jakości od trzeciej do czwartej klasy udaje się uzyskać wysokie wyniki produkcyjne w gospodarstwie. Gospodarstwo Miłosza Dobrowolskiego z pewnością wyróżnia się w regionie. Czy to on zdobędzie tytuł innowacyjnego farmera roku 2022? O tym dowiemy się już wkrótce. Ogłoszenie wyników odbędzie się 27 października bieżącego roku podczas konferencji Narodowe Wyzwania w Rolnictwie, na którą serdecznie Was zapraszamy. Śledźcie nas na farmer.pl, by poznać pozostałe zgłoszone do konkursu gospodarstwa. Pozdrawiamy Was serdecznie prosto z farmy Leśmierz.